Rekonstrukcja rządu zakłada m.in. likwidację Ministerstwa Cyfryzacji. Do sprawy tej odniósł się wiceminister cyfryzacji Adam Andruszkiewicz.
Czym chciałby się pan zajmować, jakie projekty zacząć?
Mogę być śmiało posłem takim typowo, myślę, że predyspozycję do tego po prostu jakieś tam mam.
Patostreaming, jak pan chciałby to robić?
No, też zostałem, panie redaktorze, wybrany przede wszystkim jako poseł przez mieszkańców Białegostoku. Myślę, że kontynuować muszę na pewno takie bardzo wulgarne, obrzydliwe wręcz czasami transmisje na żywo, na przykład transmisje takich patologicznych imprez, mówiąc wprost, gdzie jest spożywany alkohol, są libacje. No i to dużo, dużo młodzieży ogląda. Na przykład jeśli oglądają nas osoby przed 18 rokiem życia, chcemy, żeby nasze dzieci, nasza młodzież no, wychowywała się na tym, jak ktoś pije wódkę przez internet, to pokazuje, przeklina, wyzywa innych. Więc my tutaj działamy. Musimy w tą stronę iść, no bo mamy XXI wiek, więc cyfryzacja powinna postępować.
Przykro mi jest bardzo, że tak musiało coś się potoczyć.
Niszczą cię. W tym momencie mają cię zniszczyć.
Chciałem trafić papierosa, niestety nie trafiłem.